Cześć, z tej strony Bolo, dzisiaj z Dave'em nagrywamy Brainroty i widzowie, patrz, ej dobra, kradnę, kradnę, pomóż mi go ukraść.
Elo, elo, gramy w Brainrot Bolowski! Ej, uderzył mi, czekaj, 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 którego kradniemy? <laughs>
Nie stać na niego, ja go kradnę, a ty go odwalaj stąd. Czekaj.
Dobra, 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 dobra.
Szybko, szybko, weź go wal, ja go odkupuję. Legendarny CKP Gabla. Pyk.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest, mój, dawaj go, dawaj go. Jest, odszedł.
Masz, masz, pójdzie?
Mamy, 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 czy nie? Jest.
Jest, dobra, pokaż co masz w bazie, pokaż mi.
Patrz, mam tak. Był Patapima, który jest słaby. Mam tego, Brainrot Goda, patrz, za 5 milionów.
Czekaj, no to odblokuj bazę, przecież nie będę kraść.
Chodź, odblokuję ci, no mam nadzieję. Ogólnie będę zrobił rebirthy, więc ja ci mogę pożyczyć na chwilę. Kokofanto, no tylko...
Ej, ale masz mega słabe te brainroty, no co ty, przecież ty najlepszy źle tylko 600 na sekundę.
Tak? A ile masz na koncie?
30 milionów.
A ja mam 600. Ja mam, no...
Co?
Ej, dobra, zróbmy tak, ja robię rebirtha, tylko zanim go zrobię, muszę mieć C2. Więc, zanim zrobię rebirtha, oddam ci potem Brainrota za 5 baniek, albo weź tego już w sumie, czekaj. Dawaj.
Dobra, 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 wezmę go.
Może ci się uda.
O!
Dobra, szybko. Lecimy! Żeby ci nie ukradli, ej, kradną ci brainroty!
Ej, a mi ukradli, patrz, ukradli mi!
Ukradli ci brainroty, no nie wierzę. Dobra, ale jak ci ukradną, to z tego, nie? To będzie koniec.
Dobra, nie, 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 ten jest już zablokowany, ale...
Ustaw dla znajomych.
No patrz, co dla znajomych, ha.
No, żebym mógł. Dobra, ja muszę zdobyć widzowie Plurimelo i tego.
No masz.
Ale zanim... Ej, kradną, pomóż! Czemu oni? Ej, otwarli mi tego! Basem mi otwarli, głupi ptak. Nie, dobra.
Ale co, za kasę? Za kasę się otwarli?
Za kasę, za robuxy, nie? Co za typy. Ja nie mogę.
Ej, dobra, to ja też jeden otworzyć te robuxy.
Ej, oni będą na twojego teraz polować, bo oni mają mojego drogiego. Dobra, najpierw pójdziemy widzowie. Pójdziemy, pójdziemy.
Patrz, kradnę, kradnę, kradnę.
Jak? Ej, dobra.
No, kradnę.
Kradnij, kradnij. Czekaj. Wypadł, wypadł. Ej, dobrze, dobrze. Wykopuj, wykopuj, wykopuj. No kurde. Dobra jest.
Jest, mam!
Ja nie mogę, ej, dobra, czekaj. Zanim zrobię to, co trzeba, muszę kupić Plurimel, Plulicina i Szympanzini Bananini. Dobra, idziemy szukać, czy tutaj są takie brainroty. Plurimel, Plulicina nie widzę. Tego też nie. O, jest!
Ja muszę mieć też szimpanziniego, paniniego.
Ej, legendarny! Bananini. Dobra, kupuję. Oby mi to zadawało. Głupia baba, czekaj. Wywal ją, wywal ją, dobrze, dobrze.
Ha!
Ja... Ej, gdzie jest banani? Ej, dobra, zaraz będę miał pięknego bananiniego, którego potrzebuję. Za 20 sekund będą mi kradli. Ej, dobra, czekaj. Tu jakaś cukierkowa aurora.
Patrz, ona to ma, dawaj, dawaj, idę kupić.
Co?
Patrz, wkurzam ją cały czas, zabieram jakiegoś brainrota.
Ej, bo ty masz otwartą bazę, gościu!
Ej, to zablokuj mi!
Nie mogę, no zaraz okradną ci. Dobra, dobra, teraz ja będę miał.
Dobra, mam.
Teraz ja będę miał otwartą, więc trzeba uważać. Kilka sekund, 3, 2, 1.
Ej, a tu niektórzy mają niewidki.
No mają, mają. W ogóle oni się przybierają za ptaki, ich nie widać, to jest też super. Ale dobra, widzowie, ja jestem przebrany dzisiaj za Mateo i powinni mnie nie gorzej widzieć. Dobra, teraz tak, ja idę Ej, tu jest jakiś cukierkowy obrót.
Ja muszę mieć Trulimero Trulicile.
Ale nie stać mnie, nie stać mnie. Czy ja mógłbym coś w ogóle kupić? Ja nie mam robuxów teraz. Ale tu gdzieś widziałem. O właśnie.
Ej, patrz, jest jakiś ten!
Ej.
Bombini Gusini legendarny.
Tak, za milion. Chodź, dawaj. Za milion jest. Kradnę go.
Robię go, robię go, robię go.
Kupię go, kupię go. Bigi, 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 bigi.
Patrz, jak będzie przy mnie u bazie, czekaj.
Czekaj.
Jak będzie u mnie u bazy, to kupię.
Ej, patrz, ona. Ej.
Wziął mi, patrz!
Nie.
Bra, bigo!
Kurde, weź go.
No biorę, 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 ale jest akcja u niego taka.
No, no. Nie wolno, nie wolno. Czekaj, czarny głosu wywal. Dobra, kupuję. I bieg od razu. No dobra, kolejny się pojawił. Szybko, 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 szybko. Nie, nie ma szans.
Ej, no tego Gusiniego się nie da kupić!
Oni mają jakieś stalne rzeczy, nie? Ja nie wiem. O, list. Kupuj, kupuj, kupuj. Szybko.
No nie wiem, no idzie, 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 idzie.
Wypadł.
<laughs>
Ja nie mogę, dobra, wali mnie ten Guzini, nie? Mam lepsze brainroty. Musimy, widzowie, tak, mieć jeszcze Trulimero Trulicina. A to jest jakiś stary brainrot, w ogóle, znaczy nie stary, jakiś tani. Dobra, no nie wytrzymam, nie? Ten zaraz, kurczę, co to za postać jest jakiś?
Ej, kradną mi, pomóż mi!
O, dawaj szybko. Trulimero Trulicina.
No patrz, gdzie mi siedzi!
No przestańcie mnie strzelać, no cały czas mi to strzela. Co za głosu, nie?
No pomóż mi, kradną mnie!
Idę, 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 oni są, nie da się, czekaj, oni kradną mojego, patrz! Mojego, zamykaj to! No zamykaj to, kradnie!
<laughs> No jest zamknięte.
Dobra, on jest drogi.
<laughs> Ej, czemu ja nie mam w ogóle milionów?
Dobra, Trulimero.
Ej, wszystkie miliony wyszły z konta.
No bo może dałeś odrodzenie i ci się cofnęło. Ej, baza!
Nie dałem odrodzenia. Ej, jak się kupuje te głupie brainroty, to schodzi z konta cały czas?
Otwartą. No, no tak, no tak. A ile masz?
No ale jak mi Tebu kradnie, jak mi weźmie, to mi nie wraca ten milion na konto?
No nie, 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 ty kupujesz cały czas na nowo je. Ej, dobra, zdążę czy nie?
Co za głupota, ej, to...
Zdążę! Kapucinę mam, dawaj kupioną. Legendarną, fajną. Wypadł, wypadł, kurde, wypadł. No nie da się, bo wykupiła, nie? Głupia baba. Czekaj.
Ja biorę to.
Wiesz to, ej, głupi ptak, patrz, on jest bez balon. Dobra, ja go wykupiłem, ja go wykupiłem.
No patrz, jest na niewicy jakiś śmieć.
No to jest jakiś śmieć. Dobra. <laughs> Czekaj, nie da się trafić. Ej, jego się trafić nie da, widziałeś to?
Dobra, poszedł, poszedł, poszedł se.
Kupię jej tego, dobra, kupię jej to też. Głupia baba. No i przyszedł stalny kolega, którego nikt nie lubi. Dobra, czekaj.
<laughs> Jakie to są sknery! Ej, wszystko zabierają.
Sknery, ej dobra, mam balerinę, łatwo. Udało się. Dobra, normalnie kupiłem ją, nie? Czekajcie, mam 500 milionów. No, ogólnie nie opłaca mi się Rebirtha na razie robić, bo chciałbym jakiegoś fajnego brainrota sobie zatrzymać. Ale Rebirth nie jest aż tak ważny w sumie. <laughs> Na razie. Ej, czy ja mogę coś kupić tutaj? Nie.
Musiałem bazę zablokować znowu.
Patrz. I ona całą grę będzie mi normalnie walić tymi kurczę broniami. Ej, dobra.
Fajna jest bananito. Ej, kupuję. Wypadł stąd.
<laughs>
Walnij ją, walnij ją też. Żeby jej się tu głupio, fajnie, fajnie jej się grało, tak jak mi się nie fajnie gra.
Dobra, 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 walnę, walnę.
Ej, patrz tamten co ma.
Ej, patrz.
Ukradł.
Patrz, jej kradę, wezmę jej, wezmę jej.
Kradnij, kradniemy, kradniemy. On jest drogi, on jest drogi.
Ej, mam trapa, pomóż mi!
On jest drogi.
Biją, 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 biją!
Ja też mam drogiego. Nie, no i zamknęła.
Zamkła nam, głupia!
Głupia baba, no czekaj. Odlodzenie.
No bo jakieś pułapki dają, głupie.
Nie wytrzymam. Dobra, pułapki dawają, nie da się ukraść, nie? Ale czekaj.
Ty, a u mnie jest ten czarny kolega jest w środku mojej bazy.
O, no ja go nie lubię, nikt go chyba nie lubi. On ma jakieś dziwne bronie nielegalne. Dobra, czekaj, kogo my tu mamy? Ja muszę tak, ogólnie do odledzenia potrzebuję Trulimero Trulicina, no tego nigdzie nie ma, to jest jakiś głupi brainrot.
Ale ja tak samo mam, też mam trulicela, trulicela potrzebuję.
Trulimero Trulicina, no i nie ma tego brainrota. Dobra, czekaj, ja bym się poglądał, co oni mają. Oni mają tak, tutaj za 5 baniek ma fajnego, bo ma
No, no mi cały czas w bazie daje pułapki, głupiec ty.
Cocofanto Elefanto ma fajnego i Frigo Camelo, no ale niestety.
Ej, pomóż mi w bazie, bo kradnie mi całą bazę.
Ty, jak oni ukradną mojego Cocofanto, to będziesz płacił. Dobra.
Bazę mi za bazę mi biorą mi brainroty, no pomóż mi.
Mam go! Dostał, dostał, dostał! Totalny głupi! Wraca do siebie! No patrz!
Dobra, dobra, mam, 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 mam.
Ale się wkurzył, ale się wkurzył. Teraz będzie mnie bił cały czas. Głupi bulek.
Wziąłem wszystko.
Ej, oni są, ja nie wiem, to jest jakiś gang. Oni są totalne postaci, że trzeba i myślą, że są spoko. Dobra.
To są takie głupce.
Tu mam wszystko, tu mam wszystko. Dobra, dobra. Teraz tak, czekaj. Ty masz bazę. Masz tego brainrota jeszcze? Dobra, masz.
No, ja mam, mam, został mi.
Dobra, git. W takim razie spoko. Spoko, spoko, loko.
No ktoś mi, no jak on mi, no patrz, jak on mi do bazy, jak on mi to zrobił?
Spoko, loko.
Patrz, jak on mi z bazy wyjął coś, co było, ta baza jest zablokowana.
To ja, to ja. To byłem ja. Ej, kradną! Ej, ej, pomóż mi szybko! Ja go ukradłem, ale kradną go szybko, weź go odbierz, weź go odbierz. Ej, odbierz go, to są jakieś banany. No kupili za Robuxy!
Gdzie?
No kupili za Robuxy! Weź go wali!
To jest bez sensu.
Dobrze, dobrze.
Ej, no on mi za... Mówię ci, że on mi wszedł do bazy po prostu.
Dobrze. Ej, dobrze, ale łatwo. Czekaj, ja sobie napiszę łatwo. Nie, to jest niemożliwe, łatwo. Bulaki, ej, nie da się pisać. S, bulaki. Ej, normalnie, o, ja go ukradłem z swojej bazy, bo ja mam dostęp, ale oni wykupili za Robuxy i go chcieli zabrać szybko. Ale słabiaki i wyszli z gry, patrz, wyszli z gry aż.
No ale to jest bez sensu.
Tak się upokorzyli, nie? Dobra, nie mogę. Mega easy, mega easy, upokorzenie dla nich. Ej, dobra, to jest jakiś ziomek. Czekaj. Czekaj, S. Sema, sema, sema. Das. Czekaj, das. Nie mogę pisać. Brainrota. Das Brainrota. <laughs> Patrz, taki pan.
<laughs>
Mogę? Widzowie, czekajcie. Mogę? Czy nie mogę? Pożyczę oddam. Pożyczę oddam.
No kurde, siedzą pod tą bazą.
Pożyczę oddam. Git?
Czekajcie.
Ej, ale za 35 robuxów tu można komuś bazę otworzyć, serio?
No można, można.
No patrz, zaś mi kradnie, patrz, zaś mi kradnie ten szympans.
Ej, patrz! Ej, po... Dziękuję, czekaj. Dziękuję. Ej, normalnie, ej, pożyczył mi! Brainrota. Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Co to są za gnoje? A gdzie ty jesteś?
Obok twojej bazy, obok twojej bazy w środku. Patrz, kolegą jestem.
Ej, ale ty masz bazę odblokowaną, kradną ci.
No trudno, ej, trudno, no nic nie zrobię.
No jak trudno, kradną ci.
Ej, dobra, 70 sekund mam czekać? Dobra, ja poczekam 70 sekund, nie?
No kradnie ci brainrota, no zrób coś z tym.
Dobra, wracam do bazy. Wracam na Lejony. Ale którego? Weź go walnij!
Dobra, mam.
Dobra, git. Zamykam tą bazę. On jest drogi, ten Brainrot, on jest drogi bardzo.
Uratowałem ci brainrota.
Ej, on kosztuje 5 baniek? Ja zapomniałem, że on tyle kosztuje. Dobra, nie wiem. Ogólnie, ej, dobra. Nie, no nie ma tego. Kurczę, no. Ten ziomek jest spoko, bo on nam da fajnego Brainrota. Ten tutaj. Tylko że on ma odledzenie za 40 sekund.
O, szympanzini bananini w końcu. Potrzebuję go do rebirfa.
O! A po co ci robisz?
No bo...
Głupia baba!
<laughs> No żeby zrebirfować, nie? Coś to daje chyba, nie?
No dobra, dobra. No daję coś tam, no że dłużej ma telewizor.
No patrz, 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 kurde, głupią babę.
28 sekund. Ja ją walnę, ja ją walnę, ja ją walę to, czekaj.
Tępie głupie babsko, biją cały czas.
Patrz, bije, dostaję ciosy. O kurde.
<laughs> Sorry. Dobra, mam
Ej, dobra, nie zabrała, nie zabrała, git.
Jest git.
Solimelo nie ma. Ej, w ogóle
I jeszcze Trulimero potrzebuję, wiesz?
żaden brainrot nie dropi fajny. Dobra, czekaj. Ja idę teraz do tego ziomka, bo on jemu się otwiera zaraz. Za 5 sekund.
No ten, no nie, dobra.
Ej, dobra.
Głupia.
Robię napad, robię napad. Ej, to zamek mi otwiera bazę. Patrz, mam brainrota. Patrz tu.
Głupia, głupia baba mi siedzi w bazie.
Ej, patrz, co mam, patrz, co mam. Pomóż mi, proszę. Ale ten, kawalery, kawalery.
Dobra, idę.
Ej, głupia baba, walnij ją, walnij ją, walnij ją.
Coveruję, coveruję, no.
Ona no jest przed bazą, jest przed bazą, jest przed bazą.
No idź, no idź, no idź, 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 idź. No idź.
O. Nie, wywal ją. Ej, kradną!
Nie wiem jak.
Co ona robi w środku?
Patrz, a mi siedzi w bazie głupie babsko dalej.
Ej, kradnij mi brainrota za 5 baniek. Pomóż mi.
Gdzie?
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, kradną mi. Kradną.
Gdzie?
Ej, ej, jest w środku, jest w środku, głupi.
Nie ma nikogo.
To, bo go walnąłem, ty, ale normalnie miał już go w rękach, ty. Normalnie.
Ale mi w środku też siedzi w bazie ta głupia baba dalej.
To za bulak. Ej, dobra, wyszedł z gry chyba. Ej, ale dobra, nie mogę, łatwo. Ej, dobra, ta baba mnie goni. Weź sobie jakoś. Weź sobie walnij.
Czekaj, czekaj, potrzebuję Trulima Trulicile.
Nie da się, dobra. Mam ukradzione wszystko. Czekaj, czekaj. Ej, co ona tu robi w środku? Dobra, nie mogę. Co za bulak, nie? Ej.
Jest tu dalej?
No jest dalej, nie, ja nie wiem. Dobra, ja ci powiem tak.
Ja dalej, ale ja też mam w bazie, też mam w bazie jakąś babę.
Ja ci powiem tak, ja mam tego dosyć, nie, ogólnie. Ja mam tego dosyć i ona dalej jest z tej bazy. Jak ją wywalić stąd? No cały czas mnie bije coś, nie?
No nie wiem właśnie. No.
Ja nie wiem. Czekaj, dobra, zwaliłem, nie wiem, co się tu dzieje. Dobra, ogólnie to nie ma lipy, jakiegoś brainrota zdobyłem fajnego.
Zaś mi patrz, zaś mi wraca do bazy, nie?
No, ale Dave nie ma mojego, dobra. Ja go odkradłem z powrotem, więc widzowie, niestety nie udało się ukraść jakiegoś mega legendarnego brainrota.